Cześć, tu Taoczin, witam was w kolejnym odcinku L C S News yy, i, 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 i co my tu mamy? Co my tu mamy? Ogólnie to mamy wszystko jasne, jakby mogę to tak nazwać, bo zakończyła się ostatecznie, zakończyły się playoffy, czyli zakończyła się liga Spring Split, E U L C S Spring Split, o, ale ładnie to rozłożyli. Eee, tak i, i w tym momencie E U Spring Split Promotion. Oh, poproszę. Promotion. Playoffs właśnie. Tak, playoffs i ostatnie mecze wyglądały tak, że Fnatic wygrało trzy jeden z S K i roccat wygrało mecz o trzecie miejsce z Alliance dwa zero. Dzięki czemu skończyli ostatecznie na trzecim miejscu, a tabelę na czwartym, czyli tutaj progres i szczere moje gratulacje dla nich za zajęcie tego trzeciego miejsca. Będziemy oczywiście ich widzieli w Summer Split, czyli, yy, no, lidze, która będzie przez drugą połowę sezonu, bo właśnie mamy połowę sezonu mija teraz. E, sezonu czwartego. Szybko zleciało. E, no i w-, oczywiście Fnatic wygrało z S K Gaming. Zazwyczaj jak Fnatic się palą gacie, to oni szybko działają i wygrywają. Jak zwykle po raz trzeci Fnatic z rzędu został mistrzem, e, Europy. Tak, bo w poprzednim Summer Split i w poprzednim Spring Split też wy-, był Fnatic pierwszy, no i Fnatic będzie jechać do Paryża reprezentować Europę na All Stars. Eee, co jeszcze? Co jeszcze? No ogólnie fajnie, no w-, jeszcze pokażemy tutaj. Nie, nie pokażemy, jest tylko bracket, dobra. Więc tak, e, pierwsze miejsce Fnatic, drugie S K Gaming, trzecie roccat, czwarte Alliance, piąte Gambit Gaming po ciężkim, długim meczu z, z, z Copenhagen Wolves, meczach właściwie dwa jeden. Szóste Copenhagen Wolves i od szóstego już muszą walczyć o utrzymanie. Siódme Super Hot Crew oraz ósme Millennium. Tak, i teraz właśnie zaczyna się E U Spring Split. Nie, E U. Dlaczego to jest tak dziwnie? Dobra, po prostu.
Po prostu wchodzimy tutaj i mamy nasze mecze, to znaczy dziś o siedemnastej, czyli praktycznie zaraz, rozpoczyna się Millennium kontra Ninjas in Pyjamas. To jest po pięć, czyli do trzech wygranych. Mm, maksymalnie pięć meczy. E, no i Millennium będzie walczyło o utrzymanie się. Też mnie ciekawi, czy w, w dżungli będzie Araneja, czy ten nowy jungler, który, z którym ostatnio grywali. No i przeciwko Ninjas in Pyjamas, jak wiemy, bardzo dobry team, który wyleciał z powodu roccat. <laughs> No wtedy jeszcze K M T, które pokonało ich w promotion tournamencie trzy zero. Eee, Ninjas in Pyjamas zajęli w pierwszym turnieju Challenger Series pierwsze, drugie miejsce, w drugim turnieju pierwsze miejsce i w ostatecznym turnieju drugie miejsce. Więc yy, no naprawdę dobrze klasyfikują, dobrze no, wyglądający zespół, szczególnie, że żadny z zespołów go nie chciało wybrać, bo to jest tak, że Copenhagen Wolves miało e, dowolny wybór, zdecydował się na Daniel Gaming, czyli na Polaków, którzy tam zajęli e, trzecie miejsce ostatecznie. E, ale S H C zdecydowało się na Cloud nine Eclipse, które miało pierwsze miejsce teoretycznie w ostatecznym turnieju, Ninjas in Pyjamas drugie, ale nie chcieli z nimi grać, więc Ninjas in Pyjamas będą grali na Millennium. Mm, tak, na Millennium. No i ostatecznie e, ten mecz właśnie odbywa się dziś jako pierwszy, a jutro o piątej i teoretycznie o dziesiątej, ale to zaraz po tym będzie grać yy, najpierw Supahot Crew z Cloud nine yy, Eclipse, tak jak mówiłem, a później Copenhagen Wolves z Daniel Gaming. No i tutaj ja od razu zagłosuję sobie, yy, stawiam, no szczerze tutaj niech będzie ta, na Millennium, ale to jest a, takie wiecie. Nie wiem, może Millennium się po prostu przygotowali, ale ja, jeżeli nie, to Ninjas in Pyjamas się po prostu po nich przejadą i to może być dość straszne. Dalej jest Supahot Crew z Cloud nine Hyper X Eclipse, tak? I tutaj wydaje mi się, że Cloud nine może nieźle pocisnąć. Dalej jest Copenhagen Wolves z Daniel Gaming. Ja bym chciał bardzo, żeby Daniel Gaming wygrało, ale jak to będzie, to zobaczymy. No więc zapraszam Was, link oczywiście w opisie. Znaczy link w opisie, no lol esports kropka com standardowo. I oni zaraz zaczynają.
I to są już w sumie ostatnie mecze europejskich L C S-ów. Dalej będzie już tylko ee, właśnie All Stars. <clears throat> No i macie tutaj już mecze na All Stars. Pierwszy to jest O G M, O M G, przepraszam. O M G przeciwko Fnaticowi. Dalej jest Azubu Taipei Assassins ee, na S K Telecom T jeden, czyli mistrzów świata z sezonu trzeciego i Fakera. Później Fnatic grający z Cloud nine, O M G znowu z Taipei Assassins, S K Telecom z Cloud nine i to jest pierwszy dzień. No dodatkowo tam będą jeszcze imprezy w międzyczasie. Tak, All Stars Challenge Hexakill, to tam bardzo możliwe, że Shusheiowi się uda dostać. Jeżeli tam nie głosowaliście jeszcze, to proponuję zagłosować. To się klika tutaj All Stars Voting. Będziecie mogli wybrać sobie Shusheia. Polecam. Eee, no i takie tam inne jakieś mody, cuda, niewidy. Będzie zabawa, będzie się działo. To wszystko będzie od piątego maja. Tak? Nie, od ósmego maja. Ultra Rapid Fire będzie jeszcze rozgrywany. Dobra, nic. No to tyle. Pozostaje czekać. Ja was zapraszam teraz na siedemnastą. I jutro również od siedemnastej ee, na, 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 na te mecze kwalifikacyjne. A potem postaram się dogadać yy, ostateczne omówienie całego tego sezonu. A póki co się z wami żegnam. Niestety miniaturek mi już zabrakło i nie mam skąd je wziąć. Więc... No musicie się pogodzić. Albo coś wykombinuję. Dobra, to tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć, karetka, lol.